Powiedz, co myślisz, ale szczerze, niczego nie ukrywaj. Co myślisz? Myślę, że dotąd tylko on całował mnie z miłością, a teraz ty. Nie chcesz, bym zatarł ślady jego pocałunków? Proszę, odpowiedz. Dlaczego o niej mówisz? Ona nie istnieje. Oczywiście, że tak. I w końcu to Blanka zwycięży. Nigdy! Jestem silniejsza. Panuję nad nią. Zawładnęłam jej umysłem i ciałem. Blanka przestała istnieć. To nieprawda. Jej dobroć się uratuje. Sztyletowa dama nikogo się nie boi. Nie odchodź. Zejdź mi z drogi. Nie pozwolę ci odejść. Usuń się. Zabij mnie. Wyjdziesz, ale po moim trupie. Lidio, odpowiedz. Nie wiem. Drżysz? Czyżby ze strachu? Boisz się mnie? Nie. Lubisz, kiedy cię dotykam? Dlaczego? Bo czuję się bezpieczna. Chronisz mnie i darzysz uczucia. Schroń się więc w moich ramionach. Długo na ciebie czekały. Ale ja wiem, że muszę być cierpliwy. Nie wiedziałem tylko, jak powiedzieć, co do ciebie czuję. Czekałem przez wiele tygodni, ale dłużej nie mogłem. Wiele tygodni? Tak. Kocham cię od dawna. Sam nie wiem od kiedy. Być może od chwili, kiedy po raz pierwszy zobaczyłem twoje spłoszone spojrzenie. Kim jesteś? O. Albo od owej nocy, gdy zobaczyłaś, że płaczę i pocieszyłaś mnie. Dlaczego pan płacze? Puść ją! Albo od tego dnia, kiedy spotkałem cię przerażoną nad rzeką. Albo kiedy spostrzegłem, że będziesz mieć dziecko. Kto wie, od kiedy ta miłość płonie we mnie, podsycana twoją słodyczą. Błagam, żeby pan mi wybaczył. Każdym gestem, zabawnie przekręconym słowem, gracją, niewinnością dziecka i dojrzałością kobiety. Nie wiedziałam, bo ukrywałem to. Pragnąłem, byś skupiła się wyłącznie na dziecku, które nosiłaś pod sercem. Moja słodka dziecina. Teraz chcę być z Tobą w Twoim życiu i w snach. Pragnę, byś myślała o mnie, kiedy się kładziesz spać. Byś śniła o mnie, o moich pocałunkach, pieszczotach, spojrzeniach i o mojej miłości. Przestań. Jeśli zajdzie potrzeba, zrobię wszystko, by Cię zdobyć. Sprawię, że będziesz pożądać moich pocałunków, pieszczot. Aż powiesz tak, aż mnie pokochasz i zostaniesz moją kobietą. Moją żoną. Czy to możliwe? Czy kiedyś będziesz moją żoną? Czy kiedyś będziesz moją żoną? Skoro nie chcesz mnie wypuścić, będę musiała Cię zabić. Odpowiedz, czy zostaniesz moją żoną? Nie wiem. Byłem dotąd twoim obrońcą, przyjacielem. Nie możesz spojrzeć na mnie w inny sposób. Prawdę mówiąc, nie pociągam cię jako mężczyzna? Nie podobam ci się? Ależ tak. Ojcze Anselmie Córko Co ja tu robię? Uciekłam? Prosiłam Rosji, aby mnie związała Jak mogłam? Co zrobiłam? Komu znowu wyrządziłam krzywdę? Nikomu Uspokój się Znów okazała się silniejsza. Już po wszystkim. Nic ci nie grozi. Jesteś w kościele, ze mną, z Bogiem. Skoro pociągam cię jako mężczyzna, to dlaczego nie możesz mi powiedzieć, czy chcesz być moją żoną? Twoje wyznanie mnie zaskoczyło. Czuję się zagubiona. Naucz się patrzeć na mnie w inny sposób. Myśl o mnie jako o mężczyźnie, który, przechodząc obok ciebie, ma nieotwartą ochotę wziąć cię w ramiona i całować do utraty tchu. Dobrze? Nie wiem co ci powiedzieć. Przynajmniej spróbuj. Spróbuję. Ale nie uciekaj przede mną. Nie bój się. Leopard schował pazury, a jego pieszczoty są lekkie jak jedwab. Pomyśl o tym, co Ci powiedziałem. Pamiętaj, że Cię uwielbiam. Doktor. Proszę, dzwoni ojciec Anselmo. Dziękuję, słucham, ojcze. W moim kościele jest panna Blanca Silva. Dziecino, co ci się stało? Nic. Powiedziałaś Leopardowi, że nie jesteś Lilią, tylko Mariciuj? Wyznałaś mu prawdę? Nic mu nie wyznałam. Po to do niego poszłaś. Miałaś powiedzieć prawdę, bo masz dość tej babki. To prawda, ale. Ale co? Dlaczego milczysz? On pierwszy coś mi powiedział. Leopardo zakochał się we mnie.